To nieraz słyszeliście, że dwutlenek węgla powoduje globalne ocieplenie. Lodowce topnieją, a temperatury rosną. CO2 to bezbarwny gaz. Jaki może mieć wpływ na klimat, jeśli stanowi zaledwie 15 setnych procenta wszystkich gazów cieplarnianych? Dlaczego narzuca się nam walkę z dwutlenkiem węgla zamiast walki z kurzem czy choćby z plastikiem i śmieciami, których na planecie zebrał się już prawie cały oddzielny kontynent? Kto na tym korzysta? Zastanówmy się. Zacznijmy od cytatu z wypowiedzi prezesa Amerykańskiej Akademii Nauk Frederika Seitza, pod którą podpisało się 15 tysięcy jego współpracowników naukowych. Nie ma przekonujących dowodów naukowych na to, że antropogeniczne emisje dwutlenku węgla, metanu czy innych gazów cieplarnianych powodują lub mogą spowodować w dającej się przewidzieć przyszłości katastrofalne ocieplenie atmosfery ziemskiej i zniszczenie jej klimatu. A oto zaś cytat z międzyrządowego panelu ekspertów ONZ. Wpływ człowieka stanowi główną przyczynę ocieplenia obserwowanego od połowy XX wieku. Która z tych wersji to prawda? Idźmy dalej. Klimat naprawdę się zmienia. Od początku wieku średnia temperatura powietrza wzrosła o 0,74 stopnia. Tyle, że klimat zmieniał się przez całą historię istnienia Ziemi. Istniało średniowieczne optimum klimatyczne, podczas którego przez 300 lat, nawet na polarnych szerokościach geograficznych Norwegii, można było siać zboże. W Szkocji uprawiano winogrona, a dzisiejsza Grenlandia, otoczona lodowcami, była dobrze prosperującą, zamieszkałą kolonią norweską. Istniała też tak zwana mała epoka lodowcowa. W 1438 roku wilki z Lasku Bulońskiego wyszły na ulice Paryża, aby ratować się przed zimnem, a w Rosji około 1600 roku śnieg w europejskiej części kraju padał przez kilka lat z rzędu we wrześniu. Tak więc zmiany klimatyczne były, są i będą. Klimatolodzy temu nie zaprzeczają. Zaprzeczają jednak mitowi o globalnym ociepleniu. Planeta to wyjątkowo zrównoważony system. Ludzkość praktycznie nie ma wpływu na te procesy decydujące o jego funkcjonowaniu. Temperatura nie wzrasta ze względu na zwiększenie stężenia CO2 w atmosferze, ale to ilość dwutlenku węgla wzrasta, bo klimat stał się cieplejszy. To fakt naukowy potwierdzony w wyniku badań rdzeni lodowych na Antarktydzie prowadzonych przez specjalistów z Sankt Petersburskiego Instytutu Górniczego. Podczas wiercenia w pokrywie lodowej na stacji Wostok na Antarktydzie zmierzono zawartość CO2 w pęcherzykach powietrza znajdujących się w masie lodu. Pomiary wykazały, że najpierw zmieniła się temperatura, a dopiero po niej, dopiero po 500-600 latach stężenie CO2. Dlaczego okres ten wynosił dokładnie 500-600 lat? W tym czasie górna warstwa Oceanu Światowego całkowicie się wymieszała. Tam dwutlenku węgla jest 90 razy więcej niż w atmosferze. Przy okazji kilka słów o oceanie.
Cała historia klimatu opiera się o przekonanie, że podobno oceany się ocieplają, a co najgorsze, powoduje to topnienie lodowców. Fakty sugerują jednak coś zupełnie innego. Globalny system Argo składa się z 3341 boi z czujnikami na głębokości do 100 metrów, które są bezpośrednio połączone ze specjalnymi satelitami. System obejmuje wszystkie oceany na Ziemi dość równomiernie. Czujniki wbrew pozorom wykazują znaczny spadek temperatury. Jeśli ocean to coś w rodzaju gigantycznego akumulatora, a zmiany następują zwykle powoli, trwają dziesiątki albo setki lat i jeśli już zaczęło się ochładzać, o jakim więc ociepleniu w ogóle mówimy? Raczej pora przygotować się na zdecydowane ochłodzenie. Aby zamknąć problem oceanów, przytoczymy następujący fakt. Dwutlenek węgla emitowany przez człowieka nie pozostaje bez wpływu na otoczenie, ale niekoniecznie gromadzi się w atmosferze. Połowę pochłania ocean, a część wykorzystują rośliny zielone. CO2 wydaje się więc rzeczywiście dobre dla planety. Ten sam profesor Frederick Sainz napisał kiedyś: istnieją mocne dowody na to, że zwiększenie zawartości dwutlenku węgla w atmosferze jest korzystne. Zwiększenie stężenia CO2 poprzez ulepszoną fotosyntezę zwiększa wydajność rolnictwa i pomaga przywrócić roślinność na wylesionych obszarach. Istnieje nawet taki parametr naukowy jak obszar pokrycia kontynentu roślinnością. Tak więc obszar ten według trzech niezależnych zestawów danych satelitarnych powiększa się wraz ze wzrostem emisji dwutlenku węgla. Wróćmy teraz do problemu ochłodzenia. W 2018 roku aligatory w północnej Karolinie zamarzły w lodzie. Wschodnie wybrzeże Ameryki Północnej spotkało się z ostrą zimą. W południowych Stanach Zjednoczonych zimno spowodowało natomiast, że legwany zamarzały i spadały z drzew. Zima 2019 stała się rekordem w historii USA z mrozami poniżej 40 stopni. Wenecja, Niagara, stan Maine czy Londyn, zimą obraz wszędzie był taki sam. Na oficjalne zapytanie prezydenta Federacji Rosyjskiej w sprawie globalnego ocieplenia Akademia Nauk Federacji Rosyjskiej odpowiedziała, że nie ma podstaw naukowych do diagnozowania antropogenicznego charakteru ocieplenia. Amerykańska Akademia Nauk powiedziała dokładnie to samo. Cóż, jeśli Rosyjska i Amerykańska Akademia Nauk są co do tego zgodne, to kto korzysta na promowaniu historii o złej ludzkości, z powodu której planeta zaczęła się ocieplać? Na początku lat 90. ubiegłego wieku pojawił się pomysł sprzedaży praw do zanieczyszczania środowiska dwutlenkiem węgla. Nie ma nic bardziej opłacalnego niż handel powietrzem. W grudniu 1997 roku 159 krajów podpisało w Japonii tzw. Protokół z Kioto, dodatkowy dokument do ramowej Konwencji Narodów Zjednoczonych w sprawie zmian klimatu z 1992 roku. W 2005 roku strony protokołu zaakceptowały mechanizm handlu prawami do emisji dwutlenku węgla i wszystko ruszyło. W pierwszym roku handlu kredytami z Kioto w Unii Europejskiej prawa sprzedano za kwotę aż 7 miliardów 200 milionów euro.
Nabywcami były firmy i kraje, które przekroczyły limity zanieczyszczeń określone w protokole z Kioto. Te państwa, które faktycznie ograniczyły emisje, a nawet firmy, które nie wykorzystały swojego limitu, otrzymywały kredyty węglowe z